Kolejne wystąpienie zatytułowane jest bardzo bajecznie. Jak bezpiecznie bujać w obłokach. Już za chwilę na tej scenie pojawi się dwóch prelegentów. Adam Łobodziński, inżynier systemowy Betacom i Paweł Wojciechowski, Business Development Manager Fortinet. Serdecznie zapraszam.
Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Paweł Wojciechowski <clears throat> i reprezentuję firmę Fortinet.
Adam Łobodziński z firmy Betacom.
I razem opowiemy dzisiaj Państwu, <clears throat> jak bezpiecznie bujać w obłokach, czyli jak zabezpieczyć chmurę publiczną. Razem z nami wirtualnie są nasi eksperci na czacie, na który serdecznie zapraszamy. Jest Tomek Sekita z firmy Betacom i Piotr Nowotarski z firmy Fortinet. Czekają tam na Państwa pytania. Zapraszamy cały dzień. Nasza prezentacja będzie składała się z dwóch części. W części pierwszej opowiem Państwu, jak zabezpieczyć chmurę publiczną za pomocą rozwiązań firmy Fortinet oraz poruszę model współdzielonej odpowiedzialności i co z tego wynika. A w drugiej części Adam opowie o <clears throat> dwóch projektach transformacji cyfrowej, które z powodzeniem przeprowadziła firma Betacom, a jego doświadczeniach i wnioskach po tych projektach. Firma Fortinet obchodzi w tym roku 20-lecie swojej działalności. <clears throat> Bezpieczeństwo od samego początku było dla nas bardzo wysokim priorytetem. W ciągu tych 20 lat staliśmy się największą firmą cybersecurity, a o aktualnej kapitalizacji 23 miliardy dolarów. Zeszły rok, jak i poprzedni pandemiczny kwartał skończyliśmy z rekordowymi wynikami, co pokazuje zaufanie Państwa do nas i to, jak cenią Państwo nasze rozwiązania, za co bardzo dziękujemy. Większość z Was zna nas jako producenta firewalli. Jest to rzeczywiście co trzeci firewall na świecie pochodzi od nas. Firewall jest jednym z naszych flagowych produktów, ale nie jedynym. <clears throat> Mamy ponad 30 linii produktowych i ze względu na to, że od samego początku bardzo mocno postawiliśmy na rozwój organiczny, te <clears throat> 30 linii produktowych jest zintegrowanych i tworzą one spójny, zintegrowany <clears throat> system cyberbezpieczeństwa Fortinet Security Fabric.
<clears throat> Dostają Państwo od nas spójną platformę do zarządzania bezpieczeństwem, niezależnie od tego, czy to jest on-prem, czy to jest w chmurze. Zyskują Państwo dzięki tej spójnej platformie widoczność, a co za tym idzie, dużo bardziej efektywne zarządzanie ryzykiem. Przeprowadzając proces transformacji cyfrowej, warto pamiętać zawsze o modelu współdzielonej odpowiedzialności. Mianowicie, jak korzystają Państwo z własnego data center, no to cała odpowiedzialność i ryzyko są po Państwa stronie. Jak migrują Państwo do chmury, dzielą się Państwo odpowiedzialnością. I chciałbym podkreślić to słowo dzielą. Jak spojrzą Państwo sobie na prawą stronę modelu SaaS, gdzie dostawca usługi praktycznie w pełni kontroluje tę usługę, nadal zostawia Państwu część odpowiedzialności. Nie mówiąc już o modelu infrastrukturalnym IaaS czy PaaS, gdzie dostawca bierze odpowiedzialność za bezpieczeństwo fizyczne i kilka innych elementów, natomiast gro odpowiedzialności zostaje po Państwa stronie. Więc zawsze należy pamiętać, że odpowiedzialność i ryzyko w dużej mierze leżą po Państwa stronie. I to Państwo powinni zapewnić bezpieczeństwo infrastrukturze, aplikacjom i danym, które używają Państwo w chmurze. I my jako Fortinet Państwu w tym <clears throat> pomagamy. Jakie są elementy bezpiecznej chmury? O czym należy pamiętać i jak zabezpieczyć chmurę, żeby to bezpieczeństwo dostarczyć? Część z tych elementów jest Państwu znanych ze środowisk on-premowych, czyli Państwo korzystają z tego na co dzień. Firewall, bezpieczeństwo na brzegu i łączność. Mają Państwo aplikacje webowe, więc Web Application Firewall, który tym aplikacjom zapewni bezpieczeństwo. Poczta to jest główne narzędzie komunikacyjne w firmach, a jest to według wielu raportów wektor ataku numer 1 i główny kanał wycieku informacji z firmy. I pocztę trzeba zabezpieczyć i trzeba to traktować z bardzo wysokim priorytetem. Nie mówiąc już o centralnym zarządzaniu i analityce. Systemy zarządzania powinny zapewnić Państwu spójność polityk bezpieczeństwa, niezależnie od tego, czy Państwa aplikacje są w chmurze, czy on-prem. Wraz z rozwojem chmury publicznej pojawiły się też inne narzędzia <clears throat> specyficzne dla chmury. A Workload Protection i narzędzia SaaS-owe, czyli CASB. Te narzędzia dają Państwu <clears throat> dwie rzeczy, mianowicie dają Państwu widoczność w chmurze, widoczność danych, które Państwo tam trzymają, jak również panowanie nad tymi danymi, które tam leżą.
Więc zarówno jedno, jak i drugie daje Państwu te dwie cechy. Workflow Protection zabezpieczy Państwa również przed błędami konfiguracyjnymi. Więc to są kluczowe elementy, żeby chmura była bezpieczna. I my jako Fortinet te kluczowe elementy Państwu dostarczamy. Mamy firewalla FortiGate, to jest nasz flagowy produkt, który jest dostępny w wersji on-prem i w chmurze, a dowolnej chmurze. To później Państwu pokażę. Za pomocą firewalla <clears throat> zapewnią Państwo bezpieczeństwo brzegu, ale też bezpieczne połączenie. Ten FortiGate ma wbudowany SD-WAN, dzięki czemu są Państwo w stanie być może zastąpić <clears throat> drogie technologie MPLS-owe, zmienić architekturę sieci, ale również panować nad połączeniem z aplikacjami w chmurze publicznej, jak na przykład Office 365. Więc to jest FortiGate. FortiWeb, czyli bezpieczeństwo aplikacji webowych. Czym on się wyróżnia? FortiWeb ma technologię machine learning, która zapewnia automatyczne nauczenie się Państwa aplikacji. Jeżeli Państwo chcą zmigrować z aplikacją do chmury i wystawić ją w chmurze publicznej, to FortiWeb dzięki swojemu maszynowemu uczeniu bardzo szybko się tej aplikacji nauczy i zapewni jej bezpieczeństwo. Mało tego, zmiany w Państwa aplikacji również zostaną uwzględnione, on się ich ponownie nauczy i dostosuje się do nowych elementów Państwa aplikacji. Więc to, co daje Państwu FortiWeb, to jest automatyczne bezpieczeństwo aplikacji webowych wystawianych do chmury, bez żmudnego procesu konfigurowania polityk, wynajmowania firm zewnętrznych, które będą nad tym panowały. FortiMail to jest zaawansowane bezpieczeństwo poczty w chmurze. I zarządzanie FortiManager z FortiAnalyzerem. To może być postawione zarówno u Państwa w data center, albo jak się Państwo całkowicie migrują do chmury publicznej, w chmurze publicznej. Co to Państwu daje? Daje to Państwu centralne miejsce do zarządzania całą polityką bezpieczeństwa w firmie. Niezależnie od tego, gdzie Państwa aplikacje się znajdują, czy on-prem, czy w chmurze, czy one migrują między chmurą prywatną a publiczną, a to centralne zarządzanie zapewni Państwu bezpieczeństwo. Będą mieli Państwo spójne polityki bezpieczeństwa. <clears throat> Czyli jak jedna polityka zostanie wyprodukowana, to ona może zostać rozpowszechniona na wszelkie elementy infrastruktury bezpieczeństwa, też niezależnie od miejsca. Więc to jest spójność bezpieczeństwa, ona jest bardzo ważna, szczególnie jeżeli Państwo myślą o rozwiązaniach, o wykorzystaniu multichmury, gdzie wtedy mają Państwo jedno narzędzie do zapewnienia bezpieczeństwa w dowolnym miejscu. I te rozwiązania po prawej stronie, tak jak już wcześniej wspomniałem, FortiCWP i FortiCASB. One dają widoczność i panowanie nad danymi, które Państwo trzymają w chmurze. FortiCWP w chmurach infrastrukturalnych, czyli modelu IaaS i PaaS, On daje jeszcze dodatkową rzecz. Przygląda się konfiguracji tego, co Państwo w chmurze tworzą i jeżeli znajdą błędy konfiguracyjne, to to narzędzie Państwo o tym poinformuje i będą Państwo mogli ten błąd konfiguracyjny naprawić. CASB, jeżeli Państwo korzystają z aplikacji SaaS-owych, CASB daje Państwu widoczność w tych aplikacjach, również panowanie nad danymi. Więc dajemy Państwu platformę Fortinet Security Fabric, które zapewni Państwu bezpieczeństwo w chmurze. Dajemy Państwu również elastyczność, <clears throat> ponieważ wspieramy bardzo szeroką gamę chmur prywatnych, jak i bardzo szeroką gamę chmur publicznych. W chmurach publicznych mamy dwa modele rozliczania, Pay as you grow albo Bring Your Own License. I to w zależności od tego, <clears throat> jak Państwo planują korzystać z chmury, wybierają Państwo jeden lub drugi model. To, co jest warte podkreślenia i też było wcześniej na prezentacji powiedziane, <clears throat> na przykład jeżeli chodzi o maszyny wirtualne, korzystają Państwo z maszyny wirtualnej, mają Państwo licencję na maszynę wirtualną u siebie w chmurze prywatnej <clears throat> i migrują Państwo do chmury publicznej, mogą Państwo wykorzystać dokładnie tą samą licencję. Jeżeli następnie będą Państwo opracowywali albo strategia exitu jest dla Państwa ważna, to tą samą licencję będą mogli Państwo z powrotem wykorzystać w chmurze prywatnej. Więc podsumowując, <clears throat> Fortinet zapewni Państwu bezpieczeństwo w chmurze, on-prem i w środowiskach hybrydowych za pomocą jednej spójnej platformy. Natomiast nawet najlepsze narzędzia są niewystarczające. Też wcześniej było powiedziane, żeby bezpiecznie i bezproblemowo zmigrować się do chmury, potrzeba jest wiedzy fachowej. Potrzebują Państwo partnera, który Państwu w tym pomoże. I przekazuję tutaj pałeczkę Adamowi.
Dziękuję. Najbliższe parę minut postaram się przedstawić dwa różne, a zarazem bardzo ciekawe przykłady wykorzystania rozwiązań Fortinet do zabezpieczenia usług chmurowych. Słowem jednak wstępu. Jak w ogóle dochodzi do zainteresowania rozwiązaniami chmurowymi? Przykłady naszych klientów pokazują, że najczęściej zaczyna się od jakiejś subskrypcji biurowej, czy to Office 365, czy Google G Suite. Klient sam buduje często taką swoją subskrypcję, buduje bazę użytkowników. Pojawia się jednak moment, kiedy potrzeba czegoś więcej, kiedy trzeba na przykład wytestować w jakimś zaawansowanym środowisku nowo wydewelopowaną aplikację, tudzież wystawić usługę zupełnie niezależnie na świat. No i okazuje się często, że brakuje nam zasobów. W tym momencie z pomocą przychodzą dostawcy usług chmurowych, tacy jak właśnie Microsoft, Google czy AWS.
Przechodząc od razu teraz do naszych klientów. Jak to wyglądało w przypadku pierwszego? Jest to klient z branży finansowej, który zgłosił się do nas, ponieważ potrzebował stworzenia zupełnie nowej infrastruktury dla swojej usługi, nowej usługi uruchamianej na naszym rynku. Wymagana była bardzo duża elastyczność i skalowalność z tego względu, że klient nie był w stanie oszacować tego środowiska, nie wiedział, w jaką stronę to będzie się rozwijać. Bezpieczeństwo było oczywiście priorytetem numer jeden z tego względu, że była to usługa finansowa, a do tej pory klient miał doświadczenia wyłącznie z rozwiązaniami on-premisowymi. No i jak do tego podeszliśmy? My jako Betacom, jako firma, która ma już 25-letnie doświadczenie na rynku IT, jesteśmy dla naszych klientów partnerem technologicznym, czyli dostarczamy rozwiązania, które spełniają najlepiej ich wymagania. Łączymy mechanizmy od różnych dostawców, tak aby klient ostatecznie ta jego usługa, jego wymagania były jak najlepiej spełnione. No i wychodząc naprzeciw tym wymaganiom, podeszliśmy do problemu dwojako. Po pierwsze, zaproponowaliśmy jeden wariant zgodny z tym naszym takim rodowodem technicznym, wykorzystujący oczywiście rozwiązania sprzętowe z tradycyjnym podziałem na warstwę storage'u, na warstwę wirtualizacji, warstwę bezpieczeństwa, opartą o rozwiązania Fortinet swoją drogą. Idąc jednak dalej, postanowiliśmy zaproponować drugi wariant oparty o chmurę. Klient wykorzystywał już subskrypcję Office'a 365, więc naturalnym wyborem był Microsoft Azure. No i tutaj zaproponowaliśmy zabezpieczenie tego środowiska właśnie klastrem wirtualnych maszyn FortiGate umieszczonych w chmurze. I na etapie projektu przygotowaliśmy już środowisko podzielone na warstwy funkcjonalne reprezentowane przez grupy zasobów, co już architektonicznie wymusiło pewne rozwiązania z zakresu bezpieczeństwa. W międzyczasie ta firma klienta rosła i klient potrzebował nowego biura. Zgłosił się do nas, aby to biuro wyposażyć. Widząc to, w jaki sposób działa rozwiązanie Fortinet w chmurze, w jaki sposób można nim zarządzać, jaką daje widoczność, poprosił, aby przygotować to właśnie w oparciu o rozwiązania Fortinet. Przygotowaliśmy wtedy rozwiązanie, sieć LAN zabezpieczoną firewallami FortiGate, tym razem sprzętowymi, oraz FortiSwitchami, FortiAP-kami. Co warto zauważyć, jest to jedyne rozwiązanie sprzętowe w siedzibie klienta, oczywiście wyłączając drukarki i laptopy, natomiast nie ma żadnych serwerów lokalnych, wszystko jest przetrzymywane w chmurze, a rozwiązania Fortinet służą do zabezpieczenia tej sieci, do zapewnienia dostępu do sieci zewnętrznej oraz bezpiecznej komunikacji.
Jak łatwo sobie wyobrazić, to środowisko ewoluuje z czasem i dzięki wykorzystaniu właśnie środowiska chmurowego w bardzo łatwy sposób można te komponenty podmieniać bez ponoszenia zbędnych kosztów. I tak na przykład Application Gateway, czyli WAF ażurowy, można zamienić na FortiWeba, czyli Web Application Firewall, o którym mówił Paweł, od Fortineta. Okazało się również, że usługa odniosła sukces na naszym rynku. Klient będzie migrował ją i odtwarzał w różnych innych lokalizacjach geograficznych, a dzięki zastosowaniu środowiska chmurowego taka operacja jest bardzo łatwa, wręcz można powiedzieć automatyczna. Ze swojej strony zaproponowaliśmy wykorzystanie konsol do centralnego zarządzania i monitoringu, FortiManager i FortiAnalyzer oraz dodatkowo zabezpieczenie poczty w oparciu o system FortiMail w chmurze, który działa nie tylko jako system antyspamowy dla poczty przychodzącej, system przeciwdziałania wyciekom danych dla poczty wychodzącej, ale również dzięki konektorom API do Office'a 365 jest w stanie zeskanować to, co już na serwerze było, zanim został zainstalowany i okresowo weryfikować zawartość serwera w poszukiwaniu zagrożeń, które mogły nie być znane w momencie, kiedy się pojawiały na tym serwerze. Przechodząc do drugiego klienta. Tak się złożyło, że ponownie jest to klient z branży finansowej. Tym razem było troszkę inaczej. Klient posiadał już całą infrastrukturę w chmurze Google'a, w GCP, natomiast potrzebował rozwiązania, które pozwoli mu integrować tę infrastrukturę ze swoimi partnerami biznesowymi za pośrednictwem bezpiecznych kanałów komunikacyjnych. Dostępność była kluczowa z tego względu, że bez tych kanałów ta usługa tak naprawdę nie miała prawa działać i klient postawił wymaganie, aby rozwiązanie pracowało w oparciu o dwa regiony, dwa różne regiony chmury Google'a. Dodatkowo klient wykorzystuje rozwiązania do automatyzacji deploymentu architektury oraz przetrzymuje całą infrastrukturę w modelu Infrastructure as a Code. Więc jak ta infrastruktura wyglądała? Tak jak powiedziałem, była zorganizowana w dwóch regionach, ta aplikacja biznesowa, i kiedy pojawiali się partnerzy biznesowi, przy użyciu natywnych mechanizmów chmurowych były zestawiane te bezpieczne kanały VPN-owe. Oczywiście tak długo, jak nie było ich zbyt wielu, nie stanowiło to największego, żadnego praktycznie problemu. W momencie, kiedy zaczęli przybywać w znacznym tempie, pojawiły się przeszkody natury organizacyjnej oraz finansowej. My ze swojej strony zaproponowaliśmy właśnie wykorzystanie zapór FortiGate połączonych w klaster wysokiej dostępności. Każdy z członków tego klastra był umieszczony w różnym regionie chmury Google'a, co warto wspomnieć, było to wyróżnikiem na tle konkurencji, takie rozmieszczenie członków klastra w różnych regionach.
Dzięki zastosowaniu mechanizmów automatyzacyjnych zbudowanie tej sieci połączeń VPN-owych można było bardzo szybko i łatwo zrealizować. Na tym etapie może pojawić się pytanie, a po co? Po co wykorzystywać w ogóle mechanizmy firm trzecich w chmurze? Przecież dostawcy usług chmurowych mają w swojej ofercie komponenty, które potrafią zapewnić bezpieczeństwo, bezpieczne kanały komunikacyjne i owszem, jest to prawda, natomiast oni sami przyznają, że ich rozwiązania są może trochę prostsze, mniej zaawansowane, nie sprawdzą się w każdym zastosowaniu i zachęcają do wykorzystywania rozwiązań partnerów, takich jak właśnie Fortinet, które dostępne są w ich marketplace'ach. Drugi aspekt to aspekt finansowy, który szczególnie miał znaczenie przy tym drugim z naszych klientów. Jak widać na tych wycinkach z konfiguratorów, utrzymanie nawet pojedynczego kanału VPN-owego w skali miesiąca potrafi kosztować kilkadziesiąt dolarów. Gdy tych kanałów pojawia się coraz więcej, stanowi to znaczną pozycję już na fakturze. W przypadku wykorzystania rozwiązania Fortinet nie mamy takich ograniczeń. Tak naprawdę każdy dodatkowy tunel jest darmowy. Nie posiadamy, nie wymagamy dodatkowych licencji na tunele VPN-owe, a co warto powiedzieć, jedynym ograniczeniem tak naprawdę jest tylko ograniczenie wydajności tej platformy, które jest liczone w tysiącach. Warto również pamiętać o tym, że decydując się na rozwiązanie Fortineta, nie kupujemy tak naprawdę pojedynczych elementów, kupujemy cały zintegrowany system, zintegrowany w zakresie wszystkich elementów, komponentów, które są w chmurze prywatnej, publicznej, jak i w kontekście tego, co mamy w sieci on-premisowej. Zarządzamy tym wszystkim z jednego miejsca, analizujemy wszystko z jednego miejsca, jesteśmy w stanie wprowadzać spójne polityki bezpieczeństwa i mamy widoczność nad całą infrastrukturą. Dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do korzystania z ekspertów, którzy są dostępni na naszym czacie. W tej chwili już mamy kolegów z Betacomu i z Fortineta. Zaraz z Pawłem do nich też dołączymy i będzie można nas wykorzystać.
<laughs> Tak, w ten sposób możecie się wykorzystywać dzisiaj przez cały dzień dosłownie. Główny czat przy naszej konferencji, a jednocześnie czaty wszystkich naszych partnerów. Tak naprawdę 23 ekspertów siedzi tam od samego rana i do godziny 16 z minutami też będzie czekało na to, żebyście przyszli, żebyście zadali pytanie, oni żeby mogli podzielić się wiedzą z wami. Ja mam pytanie do was, panowie, jeśli pozwolicie. Czy aktualna sytuacja związana z pandemią może przyspieszyć proces całej cyfrowej transformacji?
A zdecydowanie tak. <clears throat> Ja bym powiedział, że bezpiecznicy w firmach dostali bardzo duży oręż do ręki, bo przed tą pandemią, ja myślę, że zarządy traktowały pandemię jako ryzyko, które akceptują. Natomiast w tej chwili, jak ta pandemia się...
Nikt nie znał skali.
<laughs> Nikt nie znał skali i po prostu nikt nie przypuszczał, że prawdopodobieństwo, że będzie kiedyś taka pandemia, jest bliskie zero, więc ryzyko jest akceptowalne. Teraz widzą, że to ryzyko Istnieje. Druga rzecz, w momencie, kiedy ta pandemia zaistniała, to gro ludzi musiało być wysłanych do domu. I tu przyszła, bym powiedział, chmura była bardzo pomocna, bo można było bramę VPN-ową odpalić w chmurze, podłączyć danych pracowników i mieć bezpieczną łączność. I to myślę, że przekonało kolejnych sceptyków, jeżeli chodzi o chmurę. Natomiast są rzeczy inne, które się dzieją, bo to są te związane z pandemią. Mamy zapowiedź inwestycji dużych graczy globalnych w regiony w Polsce. Mamy operatora chmury krajowej, który legislację też ułatwia. Nie ma powoli problemu z lokalizacją danych, bo to też było wyzwaniem. Więc ja myślę, że tak zdecydowanie przyspieszy.
Przyspieszyła, bo jakby strach wygląda zupełnie inaczej, mierzymy to zupełnie inaczej, podchodzimy do tego zupełnie inaczej i też musimy decyzje podejmować o wiele szybciej, tak?
Ja myślę, że bardzo często ta migracja do chmury to była blokada mentalna, a w tej chwili widać, że ta chmura potrafi pomóc w wybranych sytuacjach. Jest coraz łatwiej dostępna i myślę, że to zdecydowanie teraz bardziej przyspieszy. Zresztą nie ma na co czekać.
Krótko mówiąc, nie ma na co czekać, tak?
Zapraszamy do bujania w chmurach.
<laughs> Bardzo dziękuję. W chmurach, a nie w obłokach.